Rozdział czwarty. Moje drzewo. Pewnego lipcowego dnia odpoczywałam po obiedzie. Wsłuchiwałam się w dźwięki dochodzące zza okna. Patrząc w dal, pomyślałam o epoce, która już minęła i nigdy nie wróci. Pomyślałam o ludziach, którzy żyli przede mną. To ich konkretne wybory i decyzje sprawiły, że ja teraz jestem tu, gdzie jestem. Szukanie swoich korzeni i informacji o przodkach interesuje mnie od dość długiego czasu. Pewnego dnia jednak ze wzmożoną siłą poczułam chęć, by dowiedzieć się, skąd pochodzę i jaka była moja rodzina. Sięgnęłam po wysłużony już czarny album ze starymi fotografiami. Nie wiedziałam, co znajdę w środku, ponieważ nigdy wcześniej nie przeszukiwałam tego typu archiwów rodzinnych. Wzruszyłam się, gdy po raz pierwszy trzymałam w rękach malutkie, czarno-białe zdjęcia ślubne moich dziadków, stylowej babci na ulicy, roześmianych wujków z wąsem pod nosem, małego taty w wózku i mamy siedzącej na murku z kuzynką. Co oni wtedy przeżywali? Jak poznali się moi dziadkowie? Jak wyglądał ich wiejski ślub? O czym marzyli? Wzmogłam zatem poszukiwania i rozpoczęłam rozmowy z niektórymi żyjącymi jeszcze bohaterami wspomnianych fotografii. Byłam pewna, że oni mi wszystko powiedzą. Pewnego dnia odwiedziłam mych dziadków w celu przeprowadzenia wywiadu. Na osiedlowym stadionie w cieniu wielkich drzew zadałam milion pytań. Moja prababka Helena zmarła bardzo młodo. Miała tylko trzydzieści pięć lat. Niestety zachorowała na gruźlicę, a w tamtych czasach nie wiedziano jeszcze, jak skutecznie leczyć tę chorobę. Natomiast jej mąż, a mój pradziadek, zmarł zaledwie sześć lat później. W taki sposób ich syn, czyli mój dziadek, został sierotą. Miał tylko czternaście lat. Podczas pamiętnej rozmowy przeniosłam się też w czas randek mych dziadków. Poznali się w szkole i już w wieku dwudziestu dwóch lat wzięli ślub. Dziadek zachwycił się babcią od pierwszego wejrzenia. Wiedział, że ona jest mu pisana. Dawne lata sieją we mnie milion inspiracji. Dlaczego teraz wszystko jest tak zupełnie inne? Super byłoby choć na trochę przenieść się w ten retro świat, w sukniach, bez telefonów, kiedy miłość faktycznie była miłością. Moi drudzy dziadkowie również mogą pochwalić się ciekawym love story. Dziadek zobaczył babcię na dworcu autobusowym. Pomimo tego, że był wtedy z kolegą, podszedł do niej zagadać. Miał gdzieś w sercu przekonanie, że musi zaczepić czarującą nieznajomą. Towarzystwo głośnych autobusów nie przeszkodziło w pisaniu scenariusza dla tych dwojga młodych ludzi.
Nigdy nie wiemy, co i gdzie nas czeka. Szkoła, dworzec, miłość. Najbardziej zaskakujące jest to, że te z pozoru małe decyzje i wybory, takie jak umówienie się z kimś na kawę, na spacer, warunkują późniejsze losy tak wielu osób, całej rodziny. Zagłębiając się coraz bardziej w wyboiste, lecz przez to jeszcze bardziej wciągające koleje losu mojej rodziny, dowiedziałam się, że mój pradziadek walczył podczas wojny. Był bohaterem. Zapłacił za to późniejszymi problemami z nogami. Przeszły mnie dreszcze. Duch patriotyzmu chyba od lat krąży w naszej rodzinie. Do poszukiwania mych przodków szczególnie zachęcił mnie również serial Stulecie Winnych, w którym pokazane zostało piękno historii rodzinnej. Listopad jest jednym z tych miesięcy, jakie w wyjątkowy sposób zachęcają do refleksji nad życiem i poszukiwania jego celu. W pierwszych jego dniach, gdy modlimy się nad grobami bliskich, zawsze staram się pytać rodzinę, kto dokładnie leży w danej mogile. Często słucham wówczas fascynujących, lecz nierzadko tragicznych historii życia osób, które przeszły już na drugą stronę. Helena zmarła zdecydowanie przedwcześnie. O, a tutaj leży sąsiad z domu obok, on się utopił. A ten grób należy do mojej mamy. Tak, pamiętam, jak ostatni raz robiła rosół w naszej kuchni. Życie. Jesienne wyjazdy na małe wiejskie cmentarze do przodków, podczas których, trzymając zapalone, ciepłe znicze, przenoszę się w świat wspomnień, zostaną we mnie na zawsze. Chyba nic z pamięci nie wymaże mi wspomnień ludzi z albumów, z czarno-białych fotografii, którzy cieszyli się, kochali i cierpieli. Tak jak my teraz.